Dziś wydrukowaliśmy bardzo ładny model na zlecenie i aż prosi się, by go pokazać. No tu są piękne preparacje zrobione przez lekarza. Piękne. Pięknie oszlifowane. No i piękny model roboczy. Aż miło coś takiego mieć w ręku i miło coś takiego pokazać. A nagrywam to w powiększeniu spod lupy technicznej. A, piękne. Sztywny, twardy, taki, jaki powinien być. I jeszcze z grawerką.